Witam serdecznie moich widzów, widzów mojego kanału. Dzisiaj wypuściłem młódki pierwszy raz. Widzę, tak grzecznie wychodzą, grzeją się na słońcu. Ciepło im, gdzieś tam chodzą po wolierce. Mamy dziś koszowanie. O, szerszeń tam lata. Teraz czekam na kuriera, bo przyjeżdża po gołąbki, więc akurat idę pakować gołąbki do wysyłki. Tam stary, 2, 3, 3 stare mam tam zajechane, które wróciły, żeby przez pomyłkę ich nie zakoszować. Te wyrzuciłem z gołębnika do młodych. A tak to tu młodzież wyszła i siedzą, czekają, żeby ich zawołać. Coś tam świat zwiedzają. Mam nadzieję, że się oblatają. No i wyłapuję tu młódki dla kolegów z rozpłodu. O, tu jeszcze zostanie z białym ogonem. Tu jest rudy, połowy rudy. Ktoś tam kiedyś mnie pytał, jakie młode jeszcze są. O, taki płoweczek rudy to nie widać, że bliżej będzie widać. To jest taki z tych moich płowków rudych. Takie są młodziaki. Młodziaki 263, 277, 316, 279 i 304. I tutaj 282 gołąbek i 308. A dzisiaj tu sobie kolega z okolicy Krakowa przyjeżdża po gołąbki, więc wyłapuję. To są młodziaki. 261 ciemny po sztolu. Wow, co tak machasz mi?
Tu mamy 267 rudy. Tu jest niebieski 280. 306 niebieski. 312 nakrapiany. 313 niebieski. 309 niebieski mręgusik. Tu jest 314 niebieski. I tu 278 niebieski.
Gołąbek, piękny
Ten tu zależy. A same siwki wyszły.
Same siwki, takie lubię. Nie lubię tych kolorowych. Czerwone są fajne moim zdaniem gołębie, ale jaszcząb pierwszy atakuje czerwone.
No, dwa wyczoki z tych sztoli. No one są minimalnie, wszystkie są równe. Poszczypić se ich i się fajnie wyłożyły, się fajnie pojadą.
Fajne, bo jeszcze przyzwyczają się do gołębnika.
A ja nie wiem, ani tej nie szczepiłem, tego zaszczepiłem.
No. Kolega pojechał, zabrał gołąbki, no i przyszła pora na pilnowanie gołąbków. Na lot dość grzeje i czekamy na gołębie z miejscowości Międzyrzecz, wypuszczona 5:40. Jest to lot okręgowy okręgu Śląsk Południe, także będzie dzisiaj dosyć wymagająco. Zobaczymy, kiedy coś nadleci. Gołąbek. Gdzieś go widziałem, gdzieś siadał. Jest, tutaj jest. Także jest gołąbek. O. Chodź, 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 chodź. O. Chodź, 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 chodź. Chciałem go pogonić, żeby weszedł. Chyba już odbiło, nie? W ogóle ich nie widać, one o dwa są. One idą z wysokości w tym słońcu. Oj, tam wysoko jakie stado. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, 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 Pójdź, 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 pójdź. Pójdź, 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 pójdź. No idź. Idź. Pójdź, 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 pójdź. O, to są kiepskie wloty, bo one muszą wskoczyć na górę, a przy takich wydolnościowych lotach nie mają ochoty. Teraz w gołębniku złapałem, jak przyszła. A co dopiero dzisiaj 500. Pójdź, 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 pójdź. Pójdź, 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 pójdź. Jak one by jeszcze dzisiaj miały lecieć więcej? Następną odbiło. A byczka jest... Następnego odbiło. Jest następny wysoko. Siada. Się cieszy. O, schodzi, schodzi. Pójdź, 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 pójdź. I jeszcze dwa. I jeszcze dwa. Pójdź, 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 pójdź. Pójdź, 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 pójdź. Pójdź, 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 pójdź. I następny. Pójdź, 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 pójdź. Jeszcze jeden. Pójdź, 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 pójdź. Pójdź, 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 pójdź. Pójdź, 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 pójdź. Pójdź, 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 pójdź. Pójdź, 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 pójdź. O, przyszła wesoło. Następny. Dwa następne, trzy następne. Raz, cztery. Biały jest Ludoklasens. Cztery. Pójdź, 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 pójdź. Pójdź, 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 pójdź. Biały Ludoklasens. Pójdź, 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 Pyć, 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 pyć. Pyć, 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 pyć. Pyć, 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 pyć. Pyć, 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 pyć. A tu samczyka mamy. Chłopak jest. O, tu dziewczyny piją. Testa. Pyć, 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 pyć. Pyć, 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 pyć. O, następna jest. Pyć, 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 pyć. Pyć, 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 pyć. Pyć, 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 pyć. Tamta tańczy. Pyć, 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 pyć. Chyba następny jest. Coś na wlocie. Pyć, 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 pyć. Chyba nawet dwa. Pyć, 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 pyć. Pyć, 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 pyć. Rude jak zwykle. Rude, a nawet ruda niezmęczona wygląda. Jest następne, bo cień tam zrobiło. Tam jako grupa gołębi idzie. I z tej grupy coś siada. Dwa siadają. Wow. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jest kolejny. Chodź, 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 chodź. O, na ten gołębnik. Będzie okazja zobaczyć, ile ich jest. No coś popykało. O, odbiło. Odbiło. Ruda oczywiście tu też jest. Kolejna. Ile ich jest? 38. 38. No i tutaj zmęczona. Tam jest płowka. Na płowkę można było liczyć. Jest kolejny. Ruda. Ruda.
A kolejne się odbijają. Pokaż się. Tak, to jest seryjna. Aleś mnie oblała wodą. No. To jest seryjna, to jest seryjna, to jest seryjna. Coś odbija. O, tu jeszcze są też dwa młodziaki. Takie do wzięcia. Zaś coś odbiło. 42 są natypowane. To roczne. To czarna. To jest ta seryjna, to jest seryjna. To jest piątka. Raz. Dwa, trzy. Trzy. Cztery, pięć. Piątka. Piątka seryjnych. Chyba jest kolejny. Tak powoli to trzeba liczyć, że to już będzie końcówka konkursu. Zrobię 5 typowanych. Nie dałem tej 52 do serii. A ona siada. Roczniaki mają przeprawę, bo stare coś tam siadły. Tam rudą dałem, jednej rudej brakuje seryjnej. O, myślę, że już będzie powoli po konkursie. Koledzy tu coś dzwonili. O, tu telefon, czy koledzy dzwonili? Nie dzwonili. 11:13. 11:13. A i teraz przerwa. Jest ich 45 jakoś. Tam brakuje mi trzech typowanych. Trzech, tu jednej, a która była czwarta typowana? 5 typowanych brakuje. O, tam idzie grupa gołębi, cisną. O. Także nie jest zła jazda. Tu widać, jak siedzą. Roczniak, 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 roczniak. Tu jest dwulatka. Tam roczniak, tam biały ludoklasens. Przyleciał. Poć, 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 poć. Roczniaczek i to chyba nie jeden. Jeszcze coś tam krąży. Poć, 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 poć.
Wejdziesz? Pójdź, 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 pójdź. Tam samica przyleciała. Kaj ty idziesz w złą stronę. Są kolejne. Ale to już teraz już będzie na 3 są nawet. Raz, dwa. Raz, dwa, cztery. Odbiło. Pójdź, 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 pójdź. Cztery są. Jakieś wystraszone. Pójdź, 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 pójdź. Odbiło. 4 czy 5 nawet teraz. To jest rude. No na pewno jeszcze dwa latają, trzy latają. Ciebie nie odbiło? Oś ty za jeden gamoniu. Pójdź, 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 pójdź. Ty wyskoczył z gołębnika i witasz ich. O ty cwaniaku.